Piękna wieczorowa pora. Ziemianka opuszczona przy opuszczonym domu. Zajrzyjmy, co w środku. Jakieś nisze przed wejściem. O, podparty strop już. Pewnie się zaczyna walić. Wszystko z kamienia. No ładnie. Zajrzyjmy do domku. Szyba wybita. Niestety do domu nie da się wejść. Dach stodoły już się zawalił. W środku trochę chrustu. Jest jakaś maszyna. Z P.